Witajcie, środa, 16 października 2025 rok. Idę na grzyby, podjechałem kawałek dalej, bo przy mojej ulicy to już ostatnie 2 dni tam wszystko odwiedziłem. Co miałem zebrać, zebrałem, tam nie ma sensu dzień po dniu chodzić i patrzeć, co się pominęło. Natomiast było trochę podgrzybków, no przede wszystkim zielone te zajączki. No to one lubią bardzo takie różne siedliska typu brzezina, tam brzozy, osiki tam. No nie są wybredne, w liściastych lasach też rosną. Jeden był podgrzybek brunatny, a podgrzybki brunatne bardziej preferują sosnę, żeby było, czyli bory sosnowe. No. I tak powiem, dalej od domu, kilka kilometrów. Mamy tu taki kompleks leśny, w którym jest kilka miejsc na te podgrzybki. Właśnie podjechałem, no, na piechotę mógłbym przyjść też, tam daleko nie jest, ale bym znów tam załóżmy pół godziny stracił, żeby dojść do tego miejsca, gdzie jestem teraz. Pół godziny w tą, pół godziny z powrotem, godzina na przejście. No, ruch jest ważny dla zdrowia, no ale ja wolę po lesie połazić więcej miejsc zobaczyć i ewentualnie więcej grzybów zebrać. No. Założenie moje taktyczne jest dzisiaj takie, że idę po tych miejscach podgrzybkowych. Jak będzie słabo, to po prostu przejdę i zbiorę to, co jest. I założenie wariant drugi, hura optymistyczny, maksymalnie optymistyczny, jak będzie ich bardzo dużo, to nazbierać o koszyk i wracać, zapamiętać, gdzie się skończyło zbieranie, ewentualnie następnego dnia, czy kiedyś tam podjechać i tam kontynuować. No, na razie to idę, muchomory cytrynowe tylko widzę po drodze. No ale rozłączam się, bo już dochodzę do jakiejś gołąbki. Na razie gołąbkom odpuszczam, dziś się nastawiam na lepsze grzyby. Przede wszystkim na podgrzybki, a zobaczymy, co się znajdzie. Jak połażę dłużej i nie będzie żadnych lepszych, wtedy będę zbierał już wszystkie jadalne. Na zasadzie, żeby nie wracać z pustym koszykiem. Na razie jestem nastawiony optymistycznie i zobaczę, co się znajdzie. Odwiedziłem jedno miejsce typowo podgrzybkowe. Totalnie nic, całkowicie nic. Bryndza totalna. Ani podgrzybków, ani jakichś innych, nawet słabszych grzybów jadalnych. Także niestety moje nastawienie taktyczne się zmienia i będę zmuszony zbierać wszystko, co jadalne. Szkoda, szkoda mi tego grzybobrania, żeby wrócić z pustym koszykiem.
No i to tyle na razie. Grzybów nadal nie ma, ale chcę wam pokazać całe takie obszary. Tu są zryte, starabanione przez dziki. Także tych dzików tu musi trochę być. Intensywnie mordami pracują, szukając tu żołędzi, robaków i tak dalej. Całe połacie takie sczochrane mordami. To taka obserwacja przyrodnicza. No nie wiem po jakim czasie, to z 20 minut łażę, może i pół godziny, wreszcie pierwszy grzyb zebrany, podgrzybek brunatny. No. Wszedłem szukać podgrzybków, znalazłem aż jednego, no ale jeszcze połażę. Jestem dopiero na drugim miejscu. W pierwszym nie było nic, w tym jest aż jeden. No ale jeszcze mam tu kilka miejsc podgrzybkowych. No i ogólnie no mogłoby coś jeszcze innego rosnąć, ale nic prawie nie ma. Jeden podgrzybek na pół lasu. Totalna, totalna beznadzieja, bryndza totalna. Chodziłem, chodziłem, jakiegoś jeszcze małego znalazłem podgrzybka. No jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Są rydze. Będę zbierał rydze. Też tu bardzo rzadko rosną. Praktycznie drugi czy trzeci raz tutaj w ogóle znajduję rydze. Więc nie ma co wybrzydzać. Zbieram je tu wszystkie. No, rydzów było kilka. Tak jak patrzyłem, no to tak by wydawało się, że dużo, dużo, ale niestety to dużo, dużo to olszówki, rydzów kilka było. Znów przyszedłem kawałek. Jest jakiś maślak przy drodze. No, ten żuk, który obrabia też grzyby. Też lubi je przekąsić. Popatrzę jeszcze, czy jednego małego maślaka znalazłem. Teraz tutaj większy, czy jeszcze jakieś będą. I ostatnie moje miejsce tu podgrzybkowe. Z tym, że no tu jakąś tam mam nadzieję, bo tam dalej to oprócz podgrzybków tych brunatnych to jeszcze sitarze tu rosły, przynajmniej w zeszłym roku. Jak się w tym roku pojawiły, to tam może coś uzbieram. Już na te brunatne to mocno nie liczę. No. Chociaż nie pogniewałbym się, jakby się pokazały. No. Nic, więc tu patrzę, czy jeszcze nie ma jakichś maślaków przy tej drodze. No to takie miejsce, no to też tam maślaki, to no nie ma lepszych grzybów, to się i maślaki zbiera. No. I to też ich tak za bardzo nie ma, jakieś tam pojedyncze. Zobaczę, czy są maślaki i wbijam na to miejsce już podgrzybkowe. I to ostatnie, no. Powrót jeszcze będzie przez takie miejsca inne grzybowe, ale już nie podgrzybkowe, do samochodu i tyle. No.
Sporo czasu spędzono w lesie, wynik zbierania bardzo słaby, no ale tak też bywa. A jakbym nie przyjechał, nie połaził, to bym rozmyślał, co tu może rośnie, no co tu mnie omija, a tu nic mnie prawie nie omija po prostu. W tych zagajnikach koło mnie o wiele więcej grzybów rośnie niż w starym, regularnym lesie. Nie było, nie było. Leśniaków też nie było. Jakiegoś małego podgrzybeczka znalazłem po drodze. Tu przyszedłem. Jak są, to są już wielkie. Takie, że tu widać, że tu rosł jeden, tam drugi pod trawą. Przeogromne, więc jakieś dwa są. Konkretne pytanie jest, czy są zdrowe. No. Tak jak patrzę, wygląda na starego, ale zdrowego. Tamten podobnie. No ale to jeszcze trzeba nożykiem pobadać. Tam jeszcze był jeden, tu krok dalej. Są dwa kolejne. Tu jeden, tam drugi. I to też takie wyrośnięte. Także byłem na wcześniej 3 czy 4 miejscach podgrzybkowych. Znalazłem aż dwa malutkie, a tu na ostatnim okazuje się, że są. No to taka jest rzeczywistość, że trzeba ileś tam miejsc odwiedzić, zanim się trafi na to, na którym akurat teraz rosną. Jeśli w ogóle gdzieś rosną. Dobrze, że akurat to miejsce też mam w rozkładzie i że tu akurat rosną. No i to brunatne. A jeszcze sitarze zobaczę, czy są. No jakbym brunatnych nazbierał, to żebym sitarze odpuścił. Natomiast podejrzewam, że tu znajdę kilka i to będzie koniec. No ale zobaczymy, trzeba szukać. Krok dalej, kolejne dwa. Jeden, o, drugi piękny, wyrośnięte. Jak godzina była chodzenia i bryndza, tak teraz kosz się napełnia ekspresowo. Zobaczymy, jak dużo ich tu będzie. Powiem wam, że to trochę już było tych większych. Tu kawałek przeszedłem. Nic, nic jest mniejszy, za to zgrabniejszy. No i tu będę krążył. O, tam o. Widzicie? Drugi podgrzybeczek. No, tutaj są mniejsze. W tych chaszczach bywają większe. Coś czuję, że kosz będzie nazbierany w miarę szybko. I nie będę tematu dzisiaj dalej drążył. Przyjadę sobie, nie wiem, jutro, czy tam za 2-3 dni i będę kontynuował to zbieranie. No przy założeniu, że mi się zaraz zapełni, bo to nieraz już miałem takie grzybobrania, że już było blisko, blisko, połowa mija i potem Ale na razie to miejsce jest po prostu genialne. No. Ileś było miejsc całkowicie beznadziejnych dzisiaj, a to jest genialne, no, dla odmiany. I to tak w życiu. Ileś biznesów do dupy, a się trafi jeden taki złoty interes i wtedy się człowiek dopiero cieszy. I każdemu życzę i takich grzybobrań, i takich interesów. No trochę tych podgrzybków było, już przestałem ich znajdywać. No i w sumie to już nie ma pełnego tam idealnie kosza, ale nazbierałem tyle, że jestem zadowolony. Z czasu też upłynęło już z półtorej godziny. Czas wracać do samochodu. Po drodze może coś się jeszcze znajdzie. A tam jeszcze jest tam spory fragment do przejrzenia lasu. Ale to sobie nie wiem, może na jutro zostawię, żeby też była jakaś przygoda. Więc decyzja strategiczna. Zabieram się w stronę samochodu, już idę. No idąc już w drodze powrotnej do samochodu, jest nagroda pocieszenia. Prawdziweczek, jakby ktoś nie wiedział, na kogo tu ślimaki obgryzły, jednego właśnie zrzucam. No. Mu rozczłonkowały kapelusz. No ale jest ładny prawdziwek. Obiorę go i do kosza. Nie było nic, potem trochę rydzów, potem trochę podgrzybków. Prawdziwek w drodze powrotnej. Jeszcze kawałek do przejścia do samochodu, może coś się pokaże po drodze.